Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu. Ja nazywam się Rafał Podraza i dzisiaj poruszymy temat, który jest bardzo, bardzo znany początkującym testerom, juniorom, którzy właśnie dostali pracę jako tester i będą rozpoczynali swój pierwszy dzień pracy w jakiejś siedzibie firmy, bądź też pracę zdalną. No i porozmawiamy sobie o emocjach, jakie są związane właśnie z tą sytuacją, czyli o silnym stresie, który, który odczuwają testerzy, o niepewności, która jest związana z tymi pierwszymi, pier-, pierwszymi tygodniami pracy. Powiemy sobie, co należy robić, jak się komunikować, na co należy zwracać uwagę, czego unikać. Więc jeśli jesteś początkującym testerem, juniorem, który właśnie dostał pracę, to musisz obejrzeć ten dwudziestominutowy podcast, z który Cię lepiej po prostu przygotuje na te pierwsze dni pracy. To co? Zaczynamy i serdecznie zapraszam Cię do słuchania tego podcastu. Więc masz ten pierwszy dzień pracy, prawda? Wchodzisz do biura, może czujesz się trochę niepewnie, to absolutnie normalne. Albo jeśli pracujesz zdalnie i takim twoim pierwszym wejściem będzie dołączenie do porannego spotkania na Zoomie czy Teamsach. Niezależnie od tego, jak wygląda twoje pierwsze zetknięcie się z nową pracą, chcę ci powiedzieć tylko jedno, żebyś ogólnie zachował relaks. Wiem, że to trudne, ale nie niewykonalne. Pierwsze dni w nowej pracy to czas na adaptację. Ludzie, osoby w twoim zespole, osoby, które cię zatrudniają, wiedzą po prostu, że jesteś nowy i nie oczekują od ciebie tego, że od razu będziesz działać jak doświadczony tester z pięcioletnim stażem. Najważniejsze jest, żebyś na samym początku zadbał o nawiązanie kontaktu z zespołem. Jest to kluczowe. Przedstaw się, zapytaj, nie wiem, jak u nich mija dzień. Nawet taka krótka rozmowa przy kawie, czy to fizycznie, czy też wirtualnie, może właśnie pomóc na początku przełamać ci lody. Na początku warto dowiedzieć się, kto jest kim. Kto zajmuje się na przykład automatyzacją, kto jest specjalistu, specjalistą od testów wydajnościowych, a kto jest liderem zespołu. Taka informacja pomoże ci w przyszłości wiedzieć po prostu, do kogo możesz się zwrócić z jakimś konkretnym pytaniem, czy to z automatyzacji, czy z jakimś pytaniem, które jest stricte powiązane z zarządem. Okej, ale możesz mnie zapytać, a co z samymi pytaniami?
Uwierz mi, każdy junior, który wchodzi do nowego zespołu, ma ich mnóstwo. I to jest okej. Wiesz, jakie pytanie jest ogólnie najgorsze? Te, którego nie zadałeś. Nikt nie oczekuje, że będziesz od razu wszystko wiedział. Zadawanie pytań to znak, że zależy ci po prostu na szybkim i dobrym zapoznaniu się, zrozumieniu swojego nowego środowiska pracy, swojego stanowiska. Jeżeli coś cię niepokoi, nie rozumiesz czegoś albo nie jesteś czegoś pewien, na przykład jak coś zrobić, to najlepiej po prostu zapytaj się kogoś. Lepiej zapytać dwa razy, niż po prostu stracić godzinę czasu na szukanie odpowiedzi gdzieś w necie na własną rękę. Na początku może wydawać się, że wszyscy wokół ciebie działają na pełnych obrotach, mają pełno pracy i że jesteś jedyną osobą, która nie wie, co robić. Ale prawda jest taka, że każdy kiedyś był na twoim miejscu, czy jest seniorem, czy, czy jest w zarządzie, każdy zaczynał. Większość osób pamięta swoje pierwsze dni i tygodnie, więc nie bój się, że twoje pytania będą źle odebrane. No i pamiętaj, to, że jesteś nowy, wcale nie oznacza, że musisz od razu wszystko robić perfekcyjnie na wysokich obrotach. Bądź cierpliwy po prostu wobec siebie i daj sobie czas na adaptację. Ważniejsze po prostu jest, żebyś zrozumiał, jak wszystko działa wokół ciebie, niż żebyś po prostu od razu wydawał się super produktywny i nie, i nie wiadomo jeszcze jaki. Dużo osób, które na początku przychodzi do swojej pierwszej pracy, chcą się pokazać jak z najlepszej strony, że oni zrobią to, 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 to. A właśnie naj, najistotniejszym w tym, na tym etapie jest po prostu zapoznanie się po kolei ze wszystkim, żeby dać sobie czas na, na działanie, no, które na pewno po jakimś czasie, jeśli się już z tym wszystkim dobrze zapoznasz, to na pewno już będziesz y, coraz to bardziej produktywny dla swojej firmy. Pierwsze dni to także czas, żebyś zrozumiał, jak działa proces testowania w twojej firmie. Każda organizacja ma swoje unikalne podejście do testowania oprogramowania. Jedne firmy mocno stawiają na automatyzację, inne mogą bardziej polegać na testach manualnych. Może być tak, że testowanie odbywa się w ramach cyklu Continuous Integration, Continuous Deployment. A może istnieje po prostu jakiś inny, oddzielny zespół zajmujący się weryfikacją przed wypuszczeniem na produkcję, no i oczywiście już, y, który będzie kontrolować ten cały etap wypuszczania danego oprogramowania na produkcję, więc twoim zadaniem na początku jest zapoznanie się właśnie z tymi procesami. No i pewnie zapytasz się mnie, jak to mogę zrobić? Pierwsza rzecz to na dziewięćdziesiąt procent musi to być, jest dokumentacja.
Zdaję sobie sprawę, że po prostu dokumentacja nie jest ym, najseksowniejszym elementem pracy, ale uwierz mi, że to kopalnia czystej wiedzy. Jeśli twoja firma posiada dobre, uporządkowane materiały, to powinieneś spędzić kilka godzin na ich przestudiowaniu. Po coś to zostało przecież stworzone. Poznasz wtedy nie tylko procesy, ale i narzędzia, których będziesz używał na co dzień. Może to być na przykład Jira do zarządzania zadaniami, TestRail do zarządzania przypadkami testowymi, a może być to po prostu Postman do testowania A P I. Zrozumienie, które narzędzia są używane i jak z nich korzystać, pomoże Ci szybciej odnaleźć się w swojej roli. Tak więc nie ograniczaj się jedynie tylko do dokumentacji. Obserwuj także swoich bardziej doświadczonych kolegów, jak podchodzą do testowania, jakie mają nawyki, jakie stosują techniki. Możesz się wiele od nich nauczyć, po prostu patrząc na nich, jak pracują. I znowu, to co będę powtarzać przez cały ten podcast, to nie bój się pytać. Kiedy zobaczysz coś, czego nie jesteś w stanie zrozumieć, zapytaj o to po prostu kolegi, który będzie siedzieć naprzeciwko ciebie, na przykład: hej, widziałem, że korzystasz z tego i z tego narzędzia, czy mógłbyś mi po prostu powiedzieć, jak to działa? Większość osób chętnie podzieli się z tobą właśnie swoją wiedzą na temat danego narzędzia, bądź tego, czego po prostu nie będziesz wiedzieć. Warto też zorientować się, jakie są oczekiwania wobec ciebie na tym etapie. Czy powinieneś skupić się na nauce, czy może już teraz dostaniesz konkretne zadanie do wykonania? Jasne określenie tych oczekiwań pomoże ci lepiej zarządzać swoim czasem i stresem. Dobra, to teraz przechodzimy do jednej z najważniejszych kwestii. Komunikacji. Mówi się, że dobra komunikacja to klucz do sukcesu i faktycznie to stwierdzenie idealnie pasuje do pracy testera oprogramowania. Kiedy zaczynasz swoją pracę jako tester, to możesz czuć, że twoja rola polega głównie na klikaniu i znajdowaniu błędów. No ale testowanie to myślę, że jak już sam wiesz, coś znacznie więcej. Wyobraź sobie, że znalazłeś błąd. Co robisz? No musisz go zgłosić. Zgłosić go gdzieś w systemie, to jest jasna sprawa, ale jak to zrobić skutecznie? Zgłoszenie błędu to coś więcej niż tylko opisanie problemu. Musisz przekazać tą informację w sposób jasny i zrozumiały, tak żeby Kowalski, zwany powiedzmy programistą w tym naszym przypadku, który będzie naprawiał ten błąd, mógł po prostu szybko zrozumieć, co poszło nie tak.
Dlatego nauka pisania dobrych raportów z błędów jest kluczowa. Jak to zrobić? No przede wszystkim staraj się być precyzyjny w tym, co robisz. Opisz, co robiłeś, kiedy pojawił się błąd, jakie były warunki początkowe, co dokładnie poszło nie tak i jakie były oczekiwane rezultaty. Jeśli to możliwe, to również dołącz zrzuty ekranu, wszelakie logi na przykład z konsoli, jeśli coś ci tam wywali, czy jakieś kompletnie inne dowody, które mogą pomóc programiście naszemu Kowalskiemu w zrozumieniu tego problemu. I ważna rzecz, nie zapomnij też o, komu- o komunikacji na poziomie całego zespołu, w którym pracujesz. Wszelkiego rodzaju spotkania, retrospektywy, codzienne stand-upy, to wszystko są okazje, żebyś mógł się podzielić swoimi spostrzeżeniami, pytać o rady, czy sugerować po prostu jakieś usprawnienia, jeśli zauważysz, że coś można zrobić lepiej. Może na początku będziesz bardziej słuchać niż mówić, ale z czasem, gdy nabierzesz pewności siebie, zaczniesz wnosić coraz to więcej do tej dyskusji. Okej, ale możesz się zapytać, a co jeśli pracuję zdalnie? Jeśli masz pracę zdalną, to wtedy komunikacja staje się jeszcze bardziej kluczowa. Nie ma wtedy przypadkowych spotkań w kuchni czy <laughs> szybkich pytań e, rzuconych przy biurku kolegi. Musisz być po prostu aktywny e, w narzędziach komunikacyjnych takich jak Slack czy Teams. Regularne update'y, jasne opisy problemów i konstruktywne pytania to coś, co z pewnością zostanie docenione. Dobra, to teraz porozmawiajmy o czymś, co jest naturalnym elementem nauki. Mam nadzieję, że już się domyślasz, co to jest. I często to oczywiście powoduje stres. No są to błędy. Prawda jest taka, że na początku swojej kariery, niezależnie od tego, czy to jakieś testowanie oprogramowania, czy inna dziedzina, błędy będą się zdarzać. I to jest w porządku. Należy, należy zrozumieć, że jeśli popełnimy błąd, to w porządku, że popełniliśmy ten błąd, bo możemy się nauczyć z tego błędu na przyszłość, aby po prostu to już się nie powtórzyło. I to jest naturalna rzecz, że będziemy popełniać na naszym etapie błędy. Czasami może się też zdarzyć, że jakiś przeoczysz po prostu o, przeoczysz jakiś błąd, nie zauważysz po prostu oczy, oczywistego pro- problemu <laughs> albo zgłosisz coś, co wcale takim błędem nie jest. Ważne jest, żebyś nie pozwolił, by takie sytuacje cię zniechęciły, czy po prostu nie dawały ci wewnętrznie spok- spokoju. Błędy są częścią procesu nauki i rozwoju. Musisz to zapamiętać.
Najważniejsze, co możesz zrobić w takiej sytuacji, to wyciągnąć wnioski z tych doświadczeń. Gdy popełnisz błąd, to zastanów się, co poszło nie tak. Może nie znałeś jeszcze dobrze specyfikacji produktu, może zbyt szybko przechodziłeś przez przypadki testowe, albo nie znałeś jeszcze w pełni narzędzia, z którego korzystasz. To wszystko są normalne rzeczy, które przychodzą z czasem i doświadczeniem. Ważne jest też, żeby nie bać się przyznać do błędu. Jeśli zauważysz, że coś poszło nie tak, mówiąc <laughs> grzecznie, to zgłoś to swojemu przełożonemu lub mentorowi. Otwarta komunikacja na temat błędów nie tylko pokaże, że jesteś odpowiedzialny, ale także pozwoli szybko naprawić daną sytuację, zanim stanie się ona większym problemem, bo też takie sytuacje się potrafią często przydarzać. Więc pamiętaj, w testowaniu oprogramowania, jak w życiu, ważne jest, żeby nie bać się próbować nowych rzeczy. Nawet jeśli coś nie wyjdzie, każda próba daje ci cenną lekcję. Z każdym dniem będziesz coraz pewniejszy swoich umiejętności, a błędy, które teraz mogą wydawać się dużym problemem, z czasem staną się tylko drobnymi przeszkodami na drodze do perfekcji. Jednym z wyzwań, które mogą cię spotkać na początku kariery, jest zarządzanie czasem i ustalanie priorytetów. Kiedy jesteś nowy, wszystko wydaje się ważne. Masz do zrobienia wiele rzeczy: przeglądanie dokumentacji, nauczenie się nowych narzędzi, uczestnictwo w spotkaniach, a na dodatek pojawiają się zadania do wykonania. Jak w tym wszystkim się nie pogubić? Kluczem jest tutaj ustalenie priorytetów. Jeśli nie jesteś pewien, co jest najważniejsze, to zapytaj swojego przełożonego lub mentora. To naturalne, że na początku będziesz potrzebować wsparcia organizacji pracy. Każde zadanie ma swoje miejsce w hierarchii ważności, a twoim celem jest nauczenie się, jak rozpoznać, które z nich powinno być wykonane jako pierwsze. Warto też tworzyć listy zadań. Nawet taka prosta lista to do na papierze czy tam w aplikacji może pomóc ci uporządkować dzień. Zapisując swoje zadania, zyskujesz większą kontrolę nad tym, co musisz zrobić i kiedy to zrobić. Zarządzanie czasem to także umiejętność robienia przerw. Praca testera może być intensywna, mm, zwłaszcza wtedy, gdy próbujesz na przykład znaleźć jakiś trudny do zreplikowania błąd. Dlatego pamiętaj, że co jakiś czas trzeba sobie zrobić jakąś krótką przerwę. Może to być, nie wiem, jeśli jest oczywiście dozwolone, to to szybki spacer, jakieś kilka minut ćwiczeń w sali czy, czy w pokoju, w którym pracujesz, albo po prostu oddech na świeżym powietrzu, czy tam nawet okno otworzyć i zobaczyć, jak ten świat pachnie. Takie krótkie przerwy pozwalają odświeżyć umysł i spojrzeć na problem z nowej perspektywy.
I jeszcze jedna rzecz. Bądź dla siebie wyrozumiały. Zarządzanie czasem to umiejętność, która rozwija się z czasem. Jeśli na początku czujesz, że masz trudności z ogarnięciem wszystkiego, to się nie przejmuj. Z każdym dniem będziesz coraz to, to łapać nowe doświadczenie właśnie z zarządzaniu czasem, w ustalaniu priorytetów i będzie to z, z dnia na dzień przychodziło dla ciebie o wiele, wiele łatwiej. Ważnym, ale to bardzo ważnym elementem rozwoju w każdej pracy jest feedback. Szczególnie jako junior tester, regularne pytanie o feedback pomoże ci szybko się rozwijać. Nie czekaj, aż ktoś sam podejdzie do ciebie z uwagami, czy tam poklepie cię po ramieniu, dobrze się spisałeś, tylko po prostu staraj się aktywnie pytać o to, jak sobie radzisz. To pokaże, że zależy ci po prostu na swojej pracy i na tym, żeby być coraz to w niej lepszym. Feedback to nie tylko sposób na poznanie swoich mocnych stron, ale także na zidentyfikowanie obszarów, w których możesz się poprawić. Kiedy otrzymujesz konstruktywną krytykę, traktuj to jako szansę na rozwój, a nie jako atak. Każda sugestia to okazja, żeby stać się coraz to lepszym w swojej pracy. Staraj się też regularnie monitorować swoje postępy. Może to być poprzez notowanie rzeczy, które udało ci się zrobić dobrze, albo tych, nad którymi musisz popracować. Regularna autoanaliza pomoże ci zobaczyć, jak wiele już osiągnąłeś i co jeszcze możesz poprawić. Ja zawsze na swoim biureczku miałem i dalej mam oczywiście taki zeszycik, w którym zapisuję sobie uwagi, czyli to, co mi wychodzi dobrze, w czym jestem dobry, ale bardziej skupiam się na tej stronie, gdzie piszę sobie różne rzeczy, które wymagają ode mnie poprawy, nad czym muszę się jeszcze skupić, czego muszę się jeszcze poduczyć. No i dzięki temu po prostu regularnie kontro- kontroluję, autoanalizuję swoją sytuację zawodową. Ale ważne jest też, żebyś po prostu nie zapomniał o ciągłej nauce, ponieważ testowanie to dziedzina, która ciągle się rozwija. Są nowe narzędzia, techniki, podejścia i to wszystko zmienia się z czasem, więc warto być na bieżąco. Korzystaj z wszelkich dostępnych szkoleń, czytaj blogi, e, uczestnicz w webinarach, w różnych konferencjach, których jest teraz bardzo, bardzo dużo i to mnie naprawdę cieszy. Po prostu im więcej wiesz, tym pewniej będziesz się czuć w swojej roli. No i tak oto dotarliśmy do końca dzisiejszego odcinka podcastu.
Mam nadzieję, że te rozbudowane wskazówki pomogą Ci przetrwać pierwsze tygodnie jako junior tester. Pamiętaj, że ogólnie początki mogą być bardzo trudne, no są trudne, ale każdy, kto dziś jest doświadczonym testerem, seniorem, kiedyś był dokładnie w tej samej sytuacji, co ty jesteś teraz. Najważniejsze to nie bać się, pytać, uczyć się na błędach, efektywnie się komunikować z zespołem i pamiętać, że każdy dzień to nowa okazja do rozwoju. Przede wszystkim bądź cierpliwy wobec siebie i ciesz się procesem nauki, który masz zagwarantowany. Tak więc ślicznie Ci dziękuję, że byłeś dzisiaj ze mną w tym odcinku i życzę Ci powodzenia na Twojej ścieżce rozwoju jako tester oprogramowania. Pamiętaj, że jeśli masz jakiekolwiek pytanie, sugestie, czy po prostu chciałbyś porozmawiać, to serdecznie zapraszam Cię do kontaktu. Do usłyszenia i w kolejnym odcinku widzimy się.